Trzy darmowe prezenty w Fortnite dla każdego gracza. Już tak naprawdę w grze jest to oficjalnie potwierdzone i w tym materiale powiem Ci, jak je odebrać. Każda osoba, która obejrzy ten materiał, będzie wiedziała, jak je zdobyć i gwarantuję Ci, że będziesz mógł to zrobić. Ale najpierw, drogi widzu, pamiętaj, żeby walnąć subika, łapeczkę w górę i wpisać kodzik SayKamstar, bo brakuje mi około trzysta subików do osiemdziesięciu k. Proszę, byście pomogli. Kodzik mi pomaga się rozwijać. No i zróbmy jeszcze szybką zabawę. Napiszcie w komentarzach, którą łapeczką jesteście. I również jeśli wpiszecie teraz mój kodzik SayKamstar do sklepu i napiszecie, że macie go właśnie w sklepie w komentarzach, to ja każdej osobie, która ma mój kodzik, przypnę serduszko. Dziękuję za subiki, dziękuję za followy, Instagram, Discord, Twitter, TikTok w opisie, a my lecimy z naszym oczywiście tematem odcinka. O co dokładnie chodzi, no i o jakie prezenty można zdobyć. Jak wiecie, teraz był duży temat tematu piętnastego prezentu, aczkolwiek dzisiaj powiem wam o innych troszkę prezentach, bo jest ich aż trzy i skąd to się wzięło. Co ciekawe, nie są one związane bezpośrednio z eventem Winterfestu, tylko są związane z czymś innym. Są one związane z wydarzeniem z karate skinami. Jak wiecie, skiny karate ostatnio weszły do gry i mają one trzy różne style. No i generalnie można je nabyć, aczkolwiek teraz będzie można zdobyć trzy rzeczy od skinów karate całkowicie za darmo i co ciekawe, można powiedzieć, że jest to praktycznie gwarantowane dla każdego. Jak to możliwe? Już wam wszystko tłumaczę. Oczywiście evencik będzie już niedługo, bo dokładnie będzie on ósmego stycznia, czyli w sobotę, między godziną szesnastą a dziewiętnastą. I jest to turniej, jednakowoż macie tam praktycznie pewne nagrody. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że nie jest to żaden turniej, że musisz mieć jakieś tam konkretne miejsce i że tego nie wygrasz, tylko wszystkie praktycznie osoby, które wezmą udział i posłuchają się mnie, gwarantuję wam, że zdobędziecie te nagrody. Dlatego, że nagrody są skierowane do top procenta graczy i na przykład pierwszą nagrodę dostajecie już za top pięćdziesiąt, a z mojego doświadczenia, z tego co właśnie brałem udział w turniejach, miejsca typu top dziesięć procent, top dwadzieścia procent, top trzydzieści procent robi się bez żadnego problemu, dlatego że po prostu dużo osób wchodzi, zagra jedną gierkę i wychodzi, albo ma zero punktów i po prostu takie na przykład jak top pięćdziesiąt miejsca, procent oczywiście, możecie wbić tak naprawdę jedną grą, totalnie awkując. Sam turniej jest stworzony pod awkowanie i teraz jakie to będą nagrody. Generalnie placement jest mega łatwiutki i jest to dla wszystkich graczy casual i totalnie nie musisz robić żadnych fragów, bo przedstawię Ci teraz metodę, jak to wszystko sobie ogarnąć. Z najważniejszych informacji, nagrodami w tym turnieju niestety nie są jakieś fajne skiny, tylko są troszeczkę to cienkie nagrody, dlatego że są to graffiti i możemy zdobyć trzy unikalne graffiti. Ale dlaczego o tym nagrywam? Po prostu, pomimo że są to graffiti, dużo graczy może chcieć to odebrać. Ja osobiście polecam, no bo zdobycie tych nagród zajmie Wam, myślę, spokojnie koło godzinki, max dwie.
Nawet prawdopodobnie nie musicie grać całego turnieju, ale można sobie je szybko zgarnąć. Ja będę na pewno je zdobywał i będę robił to na streamie. I generalnie chodzi o to, no, że musicie wbić odpowiednią ilość punktów. Te graffiti, z tego co wiadomo, są połączone ze skinami tutaj właśnie samych karate i są one w różnych motywach. Niestety, z tego co na razie zauważyłem w regulaminie, nie są przewidziane żadne kilofy, skiny ani nic z tych rzeczy, więc jest to troszeczkę dziwne, bo w większości w tych turniejach były takie rzeczy, aczkolwiek bez obaw. Warto zgarnąć te graffiti, dlatego że bardzo możliwe, że Fortnite planuje jakoś rozwinąć ten system. Dlaczego? Dlatego, że coraz więcej graffiti pojawia się w Fortnite, coraz więcej turniejów to posiada. No jak wiemy, na razie jego użyteczność jest dosyć mała, ale tak samo było z emotkami rzucanymi i tam na przykład teraz można je wykorzystywać naprawdę do fajnych rzeczy, takich jak plecaków, czy jakichś innych fajnych takich właśnie przedsięwzięć, więc warto sobie to odebrać, żeby mieć chociaż to pamiątkowo. Ale wracając do tematu odcinka, jak te rzeczy zdobyć? Generalnie z tego co dowiedziałem się, rzeczy są rozdawane za top pięćdziesiąt procent, chyba top dwadzieścia bądź top trzydzieści i top dziesięć. I teraz powiesz, Kamstar, ale jestem słaby, ale spokojnie. Ja tutaj powiem wam, jak to sobie ogarnąć, nawet jak jesteście beznadziejni w Forta. W turnieju w regulaminie jest już opisana cała punktacja, no i punktacja jest następująca, że co placement od siedemdziesiątego piątego miejsca dostajecie punkciki. Co ciekawe, za całą wygraną, czyli cały placement plus wygrana, daje wam aż trzydzieści punktów. I czy jest to dużo? Jest to strasznie dużo, dlatego że generalnie jeden kill daje wam jeden punkt, więc żebyście wyrównali właśnie całego, całą wygraną, musielibyście zrobić trzydzieści killi. Jaki jest wniosek? Że po prostu turniej jest totalnie pod graczy casualowych, żeby tylko kampili. Co to oznacza? Że jeśli przekampisz parę gierek <laughs> albo zostawisz nawet swoją postać na awku, to prawdopodobnie pozgarniasz te nagrody albo po prostu część nagród. Jak to możliwe? Już wam tłumaczę. Generalnie z doświadczenia wiem, że na takich turniejach nie ma zbyt wysokiego poziomu, szczególnie jeśli macie mało punktów, na na przykład top dziesięć procent będzie naprawdę wymagało małej ilości punktów, bo to są turnieje otwarte, w nich często bierze na przykład nawet milion graczy, no a nie oszukujmy się, dużo graczy, tak jak wspomniałem na początku, robi tak, że wejdzie, zagra i wychodzi na przykład, no i jeśli zostawicie swoją postać na awku, no to prawdopodobnie wasza postać żyje spokojnie te kilka minut gdzieś tam sobie pływając w wodzie i w tym czasie jesteś w stanie zgarnąć już kilka punktów. Zostawiając swoją postać kilka razy na awku, jesteś w stanie spokojnie wbić te top pięćdziesiąt, a jak będziesz miał szczęście, to <laughs> nawet wbijesz top dziesięć. I naprawdę jest to real, dlatego że wiem, jak te turnieje działają, grałem naprawdę dużo turniejów i gwarantuję wam, że jeśli będziecie po prostu sobie awkować, no to i tak część nagród na pewno zdobędziecie. Jeśli chcesz być pewny, że te nagrody na sto procent wbijesz, to wystarczy kampić. Oczywiście, jeśli jesteś dobrym graczem, możesz sobie spokojnie biegać, zabijać graczy, wygrywać gierki, ale tutaj głównie mówię do graczy słabszych, którzy na przykład dopiero zaczynają. Wystarczy, że będziesz awkował gdzieś po mapie, łaził po jakichś krzakach, lucił jakieś mało zaludnione lokacje i stuprocentowo uda Ci się to zdobyć. Faktycznie ciężko było na przykład wygrywać skiny w turniejach, ale tam było trzeba wbić na przykład top trzy tysiące, top cztery, top pięć tysięcy i często to było po prostu nawet mniej graczy niż na przykład jeden procent, więc jest tutaj generalnie dużo, dużo większy prize pool. No i też tak jak Wam wspomniałem, te nagrody nie są tak dobre, więc po prostu tych nagród Epic rozda więcej. O samych jeszcze ważnych rzeczach. Jak grać i kiedy się turniej odbędzie. Wspominałem już, że w sobotę szesnasta dziewiętnasta będzie ten turniej trwał. Według obecnej informacji na grze turniej jest już dodany do gry, no i w screena już Wam go pokazywałem, każdy może go sprawdzić bezpośrednio w zakładce rywaliz-, rywalizacja. Z kolejnych ważnych rzeczy to odnośnie samych zapisów i jak wbić na ten turniej. Generalnie nie musisz się zapisywać do turnieju, nie ma żadnych takich wymagań i spokojnie nie musisz się rejestrować na żadnych stronach ani nic. Często było trzeba tak robić w turnieju, tutaj jest akurat inaczej. Kolejna ważna rzecz, weryfikacja dwuetapowa i level. Prawdopodobnie, żeby wziąć udział w turnieju, będziesz musiał mieć włączoną weryfikację dwuetapową, możesz to zrobić na stronie Fortnite'a i będziesz również musiał mieć wbity jakiś level. Chodzi tutaj, tutaj o level ogólny raczej, więc jeśli grałeś w Fortnite chociaż kilka dni, tym się totalnie nie przejmuj. Jest to zabezpieczenie przeciwko botom i cheaterom, żeby nie wchodzili na czystych kontach i nie psuli turnieju. Kolejna sprawa to oczywiście w turniej, w jaki jest tutaj, e, jakby zakład, jakby w jakim tutaj motywie jest turniej. Jest to turniej solo i co ciekawe, jest to pierwszy tak naprawdę taki normalny turniej w Fortnite w tym rozdziale. Dlaczego warto wziąć w nim udział? Pierwsza sprawa, solo po prostu jest mega chillowe, nie musisz szukać nikogo do gry. Kolejna sprawa, jeśli jest to pierwszy turniej, Epic Games na pewno będzie chciało coś potestować i też warto po prostu brać w takich turniejach udział, no bo raz Epic będzie się prawdopodobnie starało poprawić wszystko przed oficjalnymi turniejami i prawdopodobnie dlatego jest ten turniej organizowany, a druga sprawa, fajnie będzie po prostu zagrać na nowej mapie i z nowymi doświadczeniami, myślę, taki turniej. Ja osobiście Was zachęcam, ale dodam jeszcze, że ja na pewno ten turniej będę streamował. Jeśli masz ochotę go grać albo po prostu nudzi Cię solo, możesz zawsze wbić na ten kanał do mnie na Fortnite'a o tej godzinie jak będzie turniej, czyli szesnasta w sobotę i ja będę go prawdopodobnie streamował, no i po prostu wygrywał. Osobiście będę celował w top jeden procent, więc tutaj będę chciał Wam pokazać troszeczkę lepszy taki gameplay na wyższym poziomie, no żebyście zobaczyli, że faktycznie da się to wbić bez problemu. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, no i mam nadzieję, że Wam powiedziałem fajne rzeczy, że troszkę się dowiedzieliście, bo o tym turnieju chyba jeszcze nikt nie nagrywał, bo jest to po prostu mega świeża sprawa i wyciekł on tak naprawdę wczoraj wieczorem, więc myślę, że jakoś Wam tam pomogłem. Dziękuję wszystkim, pamiętajcie Instagram, Discord, Twitter, TikTok w opisie, subujcie, followujcie, będę wdzięczny i wpiszcie kodzik SayKamstar, żeby mnie dalej wspierać. Dziękuję, zapraszam live'a, trzymajcie się, yo!